Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Five Nights at Freddy's, ale tym razem część druga. Em, Przeniesiemy się do nowej, starej restauracji, która jest, um, tak, gdzieś ta akcja wcześniej, w osiemdziesiątym siódmym bodajże. Em, no i cóż, no i cóż, no i cóż, no i cóż. Są nowiutkie animatroniki, jednocześnie stare, Toy Chica, Toy Bonnie, Toy Freddy, jest jeszcze Mangle, ale no coś jest z nimi też nie tak, prawda? A no właśnie, no i to, to się dzieje, co się dzieje. Nowa gra, jest inna mechanika, wielkie, otw- wielkie ponowne otworzenie. Co może pójść nie tak? sto dolarów za weekend, za tydzień, także mniej niż ostatnio. Wydawałoby się, że wiecie, że to jest akcja z przodu, ale jednak jest z tyłu, bo tą restaurację stworzyli na nowo, bo wcześniej, no i tak dalej. To jest strasznie zawiła fabuła, jak mówiłem. Nie będę jej, wiecie, streszczał, bo ona jest serio długa. Kto jest zainteresowany, to oczywiście wejdźcie w F NAF, historia, fabuła i tak dalej. No jak widzicie, jest inaczej. Mamy latarki. Mamy tutaj to flashlight.
Uh, hello? Hello, hello?
Mamy Phone Guy'a.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
No działa troszeczkę wszystko troszkę szybciej. Możemy oświec-, oświecić.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Mamy tutaj Bo-, Bonniego, mamy Chicę. Hall. Nowi animatroniki.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Kukiełka.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Mangle, Kids Cove. Game Area.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Balloon Boy. Party Room. E, Party Room dwa. E, sz-, wentyl prawy, lewy.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
No i to wszystko w sumie.
Uh, facial recognition, advanced mobility.
No i ten Freddy'ego.
They even let them walk around during the day.
I mamy też maskę.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
No i tam gościu tłumaczy co i jak, o co chodzi,
Heck, we should be paying them to guard you. Uh, now, that being said, no new system is without its kinks. Uh, you're only the second guard to work at that location.
jak to wszystko działa,
Uh, the first guy finished his week, but complained about conditions.
i tak dalej.
Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. Uh, that restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. <clears throat> uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into the suit.
Ogólnie to nam tłumaczy zasady, jak to wszystko działa i tak dalej.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved.
Nic specjalnego.
You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Uh, something else worth mentioning, kind of the quirky modern design of the building.
W wielkim skrócie chodzi o to,
You may have noticed there are no doors for you to close.
są nowe animatroniki, bla bla bla, zupełnie świeżutkie, przyjazne dla dzieci.
Uh, but hey, you have a light, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Tak oni wyglądają. Toy Bonnie, Toy Freddy, Toy Chica.
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it.
E, oj!
Uh, you should be golden. Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Hello, Chica! No i to wszystko animatroniki działa świecenie światełkiem.
Uh, keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
I ogólnie zasada jest prosta. Wszystkie animatroniki działają. Mamy tu flesza, ale to jest nieważne, to w ogóle nie patrzymy, bo to nam się i tak nie wyczerpie. Mamy latarkę, którą s-, możemy spamować. Dzięki temu te animatroniki stąd sobie idą. Ym, i nas, wiecie, nie wystraszą. Przynajmniej po jakimś czasie. Tu musimy strasz-, nakręcać cały czas Music Boxa. W ten sposób mm, pozbywamy się marionetki. Tu mogą nas przyjść tak, jeżeli dobrze pamiętam, Stay Toy Bonnie, a Stay Toy Chica. O, widzicie, zniknął sobie. Mechanika jest ogólnie w tej grze o wiele prostsza niż w pierwszej. E, dlatego, że tak. E, patrzymy się teraz... O, ktoś, kogoś mamy w szybach. Ahaha, Toy Chica! Patrzymy się tylko na kamerę jedenastą i tu nakręcamy tylko Music Boxa. Ym, tu bez problemu do nas może ktoś wejść. Ym. O! Well, umarłem pierwszej w nocy. Ciekawie. Ym. No tak. <laughs> Okej, nie spodziewałem się, że można umrzeć pierwszej nocy. <laughs> Nie powiem. Kurczę. Um. Dobra, wyjaśniam wam też zasady od razu, bo dobra, zaskoczyła mnie. W jakim skrócie chodzi o to, chodzi o to tak, jeżeli założymy kogoś już w wentylach lub, ym, lub, lub, lub wejdzie nam do pokoju, tak? Mogą nam wchodzić do pokoju Toy Chica, to, y, sorry, Chica, sta, ta stara Chica, dobra, wyrzuciliśmy już to, nie chcę tego. Stara Chica, stary, bo, stary Bonnie i e, stary Freddy. Wszystkie te nowe animatroniki mogą na, do nas wejść.
E, także taka zasada. My się mówię, patrzymy tylko na ten corner. Na... Jak, jak już nam wejdą właśnie do pokoju, wiecie, wszystko zniknie w ogóle, chcą już nas wsadzić ten kostium, do niego chowamy. Yy, no. Wsadzamy wtedy głowę do... Mm, właśnie pod maskę Freddy'ego, wtedy oni nas idą sobie stąd i nas odpuszczają, nie? Bo myślą, że nie wiem, jesteśmy jednym z nich czy coś. Albo że jesteśmy tam, gdzie być powinniśmy. Czy coś takiego, dlatego ich, wiecie, ogłupia. Marionetka działa w taki sposób, że ona uspokaja się, gdy nakręcamy Music Boxa. Musimy cały czas tego Music Boxa nakręcać, wiadomo. Z każdą nocą Music Box spada coraz szybciej lub mamy coraz więcej wyzwań i tak dalej, i tak dalej. Sami rozumiecie, o co chodzi. Jeśli chodzi o pozostałe animatroniki, ogólnie zasada jest taka, świecimy w nich latarką, one sobie odpuszczają nas. To ich, wiecie, ogłupia. Wyjątkiem jest, um, wyjątkiem jest pan Foxy, na którego... Właśnie, przepraszam, ogólnie latarka działa tylko głównie na Foxy'ego, yy, że dzięki temu, no właśnie Foxy odpuszcza, bo go to oślepia i dzięki temu, yy, bo on tu do nas nie przychodzi, do tego pokoju śmiesznego, tylko od razu wyskakuje nam na ryj, nie? No, tak to działa. Tutaj też można przyjść do pokoju Mangle. Mangle tutaj tak wisi, to jest baby, baby Foxy powiedzmy. I wtedy nie możemy używać latarki. Jak nie możemy używać latarki, no to Foxy też można na nas wyskoczyć, skoczyć i tak dalej, i tak dalej. No, sami rozumiecie, o co chodzi. Um, mogą do nas przyjść jakieś jeszcze Toy Bonnie, Toy Chica, Toy Bonnie. Nie wiem właśnie, jak ta Toy Chica, jak to działa, czy wtedy też zakładam maskę? Chyba tak. Myślałem, że to tak nie działa. Najwyraźniej tak działa. No i już musimy, widzicie, nakręcać. Patrzymy się tylko w jedną kamerkę, tylko kamera jedenasta nas interesuje, nie żadna inna. Świecimy prawo, lewo, czy nikt nie przychodzi. Nakręcamy. Tak cały czas, nie? Tak cały czas. Akurat na pierwszym poziomie jest dosyć proste, więc nie będę tak często tej, tej kiełki nakręcał. Bo mówię, jest dosyć prosto. Oczywiście wiadomo, można ją na chwilę zostawić włączoną, ale lepiej nie robić, bo wtedy marionetka sobie do nas idzie um, i może na nas skoczyć ta marionetka. Że tak to wygląda. A ta marionetka nie jest zbyt ładna. Oj, nie jest zbyt ładna. To jest jak creepy, to jest połączenie takiego jakby Slendermana. Mm, Yy, Slendermana. Ma długie, długie ręce, takiego płaczącego dziecka. No, takie dosyć ogólnie creepy to jest ta marionetka, niestety. I ogólnie o fabule bardzo właśnie dużo nam powiedziała część druga, że tutaj ta cała historia we Five Nights at Freddy's ma jakąś, jakiś sens, tak? Pojawiało się tu więcej znaków, jakieś widzicie, obrazki i tak dalej. No, pojawia się historia, co nie? I tak dalej. No, jest tego dosyć sporawo. I dopiero wtedy zaczęły powstać jakieś teorie, bo wiadomo, po pierwszej części tam nic zbytnio nie, nie zaczęło powstawać, no bo nic nie było, tak? Oczywiście dalej jest wiatraczek, tak żeby inaczej. Dalej jest <laughs> motyw z noskiem Freddy'ego, wiatraczek, żeby nas chłodził z nerwów i tak dalej, nie wiem po co, jest chyba zima. No ale tutaj na szczęście mówię, nic się nie wyczerpać nie może, nie ma ograniczenia energii. Tylko liczy się skill i praktycznie zawsze na wyższych poziomach trudności robi się, robi się tak, robi się tak, to taki manewr. No to gra jest wbrew pozorom prostsza. Liczy się to, to jest szybkie paluszki. Szybkie paluszki, szybkie refleks. To już automatycznie działa, czy nawet wiecie, czy nawet jak już ktoś nas zbije, to od razu zakładamy, nie? Bo często można nas sam, że o, hello! Tutaj chica. No i ona widzi, ona nie wbije, nie wejdzie tu mi korytarzem. Tylko ona zawsze właśnie chodzą tak, tutaj to Chica, tutaj to o hello. I patrzcie, tutaj Bonnie ma taką animację. <laughs> Siema! Tak, to ogólnie te, te wszystkie toy, animatroniki są słodziutkie. Zwłaszcza tutaj Bonnie, tutaj Bonnie jest w ogóle mega słodziakiem. Nie wiem, jak on, no nie jest straszny, bo gra też jest mniej straszna właśnie. Um, znaczy, przez to, że te animatroniki są takie, widzicie, słodziutkie dosyć. I w ogóle pierwszej nocy to tylko... O, hello, Freddy Grubasko. Co tam u ciebie, byczku? No to nie ma o czym się martwić, pierwsza noc jest taka dosyć, widzicie, lightowa. Wszystko wygląda tak samo. Zaraz sobie przejdziemy noc, mam nadzieję, drugą. Dlaczego nie? Siema. I, cieka- I w ogóle w tej grze też pojawiają się coś takiego jak mini, minigry, tak zwane, które właśnie też opowiadają o tej fabule, że jest jakaś tam ukryta fabuła. One pojawiają się pomiędzy nocami różnymi. Zaraz zresztą zobaczycie. Chyba. Chyba zobaczycie, bo teraz nie jestem pewien. O, hello, ktoś idzie do mnie. Wentylami.
To nie wiadomo, jak na Toy Chica się broniło, czy rzeczywiście się... Czy ją się broniło w taki sposób, <laughs> jeżeli zakładało maskę na ryj. A już mnie to nie obchodzi, bo jest szósta rano. I dzieciaki dalej sobie świętują. Cieszą się, że się udało przetrwać nam do szóstej nad ranem. Ale tu nie było tym razem minigierki. No cóż, trudno się mówi. Od razu przejdźmy noc drugą, tak jak mówię. Ym, I tyle, tak? No, zadzwonię do nas Phone Guy, jak zawsze. Chyba że nam się nie uda tej nocy drugiej przejść. To wtedy X D. Kamera jedenasta. Uuu, już.
Uh, hello? Hello?
Hello, hello.
Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Uh, those are from the previous location.
No.
We just use them for parts now.
Opowiada...
The idea at first was to repair them.
Opowiada o tych starych modelach i tak dalej.
Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell. Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Tak, i smród. Tak, coś było z tymi starymi animatronikami, starymi animatronikami nie, nie tak.
Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Śmierdziały. Służą jako część, jako części zamienne głównie tych nowych animatroników.
Uh, <laughs> I loved those old characters. Uh, did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Uh, hey listen, uh, that one was always a bit twitchy. Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time.
No i to właśnie nam... Tu właśnie gada nam o tym, że Freddy Hat, czyli ta czapka Freddy'ego na, na Foxy, na Foxy'ego nie działa.
Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something.
Tylko trzeba na niego świecić latarką, bo no działa to niego, na niego jak, jak restart jakiś czy coś.
Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds. Uh, that glitch might have carried over to the newer models, too. Uh, one more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere.
O, no i tu gada też o tym, że nie lubi, nie lubi tego Puppet Thinga, tej marionetki, puppeta.
Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Um, anyway, I'm sure it won't be a problem.
Nie ufał tej marionetce, bo ona jakby myślała zawsze, nie?
Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
O, cholipka. Ktoś przyjdzie. Siema, to i Chica. Hello. Teraz ktoś do mnie idzie, pewnie to i Chica. Albo i nie.
A musimy cały czas nakręcać. No widzicie, gra jest, mówię, o wiele prostsza mechanicznie. Bo ja póki co nie zakładam tej maski tak od razu. Bo tak zakładamy maskę, zanim to było modne. Gra ma sześć lat już. Balloon Boya słyszałem. Dobrze, Balloon Boy jest, tak, jest też takim pistusiem głupim. Nie mów, Balloon Boy. Hello, Mangle. Mangle takie zakłócenia powoduje, że w, u niej nie możemy... Ym, tak, Mangle też jest taka dziwna, zepsuta troszeczkę, że... Bo nią się dzieci bawiły regularnie. Hello, Freddy, Freddy! I dlatego jest taka cała poniszczona, że składa się z niej część i tak dalej. Się przy niej dzieciaki bawiły. Dzieciaki nie umiały trzymać swoich rąk przy sobie. No wiadomo, jak my, i tutaj jak moi się gdzieś przemieszczają, to po prostu latarka nie świeci tak do końca w korytarzu, tylko gdzieś tutaj, o. A, no i oczywiście byczek, Fre byczek tutaj Freddy też może tutaj wejść, jest jak jedynym takim to, z tych toy animatroników. Hello! Jedynym z toy animatroników, który może do pokoju wbić i może być przypał z tego powodu właśnie jak teraz. Dobra, jeżeli wszystko było w porządku, to hello Foxy. Siema. Stary przyjacielu, no troszeczkę jesteś zniszczony. Foxy, wypierdzielaj. Dobra, wy wypieprzył. No, widzieliście, był ten... O, siema. To Chica. Nie wiem, jak się jej pozbyć. No nie. Chciałem pozbyć. Nie pamiętam twojej mechaniki, Boże, jestem debilem. Dobra, poszła sobie. Siema. Nie wiem, czy akurat tak była mechanika Toy Chiki, że trzeba było też maskę założyć, jak przychodziła. Dobra.
Dobra, już myślałem, że umrę. Siema. Dobra. Świeć, świeć, świeć tym latareczką. Świeć, świeć. Dobra. Dobra, znowu słyszę tego. Dobra, spokojnie, spokojnie. Hmm, to jest druga noc dopiero. Dobra, Foxy pewnie się zbliża. Nie, jednak nie. Dobra. Słyszałem hi. Balloon Boy, wypierdalaj! Jeżeli Balloon Boy już tu wejdzie, to jest koniec. To zawsze nikt go nie, nikt go już nie wyjdzie, jak są Mangle. No nie, jak już wejdą, to jest po ptakach. Balloon Boy jest takim skurwysynem, że u niego jeszcze zabiera umiejętność, że nie można świecić latareczką, nie? To jest najgorzej, najgorsze. No i wtedy wiadomo, Foxy wlatuje od razu. Tu w tej części takim największym skurczybykiem. Nie są to animatroniki, nie, nie, one, one są słabe. Eee, największym skurczybykiem uważam, że jest tutaj zdecydowanie Foxy, zdecydowanie Foxy pod względem jumpscarów. No i mamy minigierkę. Czy raczej mm, rzecz, w której jesteśmy animatronikiem. Jesteśmy, możemy obserwować starego Bonniego, czy też y, Chicę. Jesteśmy w masce Freddy'ego. Tak. Jest to troszkę przerażająca wizja. Jak widzicie. Muzyka przyspiesza, o co chodzi. Tutaj pojawia się w prawym, lewym górnym rogu jakaś animacja. It's me. Tak. No i to wszystko. Także tak to wygląda. A póki co zapraszam was na następny odcinek. Trzymajcie się na razie, pa, cześć.